Cześć, nazywam się Marcin Zieliński, jestem właścicielem Performance Marine w Szczecinie. Od lat jestem związany ze sportami wodnymi. Decyzja o założeniu firmy nie była przypadkowa. To była konsekwencja pasji, która siedziała we mnie, odkąd pierwszy raz wsiadłem na łódź. Woda daje wolność, a pływanie szczególnie na sprzęcie z najwyższej półki to coś, czego nie da się porównać z żadnym innym doświadczeniem. Dziś mam ogromną przyjemność pokazać Wam coś wyjątkowego. Parker sto Sorrento. To kolejna taka jednostka w Szczecinie. I od razu mówię, to nie jest zwykła łódź. To potężna, wszechstronna maszyna, która robi wrażenie na lądzie i na wodzie. To łódź, która łączy w sobie cechy luksusowego jachtu motorowego, funkcjonalność daycruisera i przestronność bowridera. Niesamowicie dopracowana, z doskonałymi własnościami nautycznymi, a do tego ten wygląd agresywny, pewny siebie i nowoczesny. Ale najlepsze jest pod pokładem. Dwie niezależne, zamykane sypialnie, pełnowymiarowa łazienka z prysznicem, salon, który daje komfort jak w apartamencie. I jeszcze dach elektrycznie odsuwany. Kilkadziesiąt sekund i możesz cieszyć się słońcem albo schować się przed upałem. Sercem tej łodzi są dwa silniki V dziesięć po trzysta pięćdziesiąt koni mocy każdy. To jest moc, która pozwala naprawdę poczuć, czym jest wolność na wodzie, a jednocześnie stabilność i bezpieczeństwo. Parker sto Sorrento to nie tylko przyjemność, to także inwestycja. Jeśli myślisz o czarterze, to idealny wybór. A jeśli chcesz mieć własną łódź, ale nie chcesz zajmować się formalnościami, tym też się zajmiemy. Leasing, rejestracja, serwis, czarter, pełne wsparcie. Wszystkiego dopilnujemy za Ciebie. Performance Marine powstało z potrzeby jakości i uczciwego podejścia do klienta. Wiem, jak wygląda rynek. Wiem też, czego ludzie szukają, gdy wchodzą w ten świat. Właśnie dlatego robimy wszystko od A do Z. Rzetelnie, przejrzyście i z pasją. Pokażę Ci ten model osobiście, opowiem, doradzę, a potem widzimy się na wodzie.